W poprzednim odcinku. No i łóżka nie ma, no i łóżko nie, jest tam jeszcze jedno, więc w takim razie idźmy sobie tą stroną. Dlaczego ta gra mnie tak bardzo nie lubi? Dlaczego tak mnie tak... A dzisiaj? Siemano, to z tej strony Neskot, witam was w nowym odcinku z Cry of Fear. I dzisiaj, jak pamiętacie poprzednim razem... Nie, w sumie czekajcie. Jak pamiętacie poprzednim razem? Prawie zginęliśmy. Prawie zginęliśmy, ale to nic, nie mamy kompletnie życia, mamy tutaj save'a z... Widzicie ile życia. Ścigało nas parę ziomków, takie wielkoludy, takie małe wielkoludy. No dużo, dużo z tego, naprawdę dużo tego było. I teraz tylko trzeba uważać na to, żeby nie spotkać żadnego, który strzela, bo jeżeli, jeżeli takiego spotkamy, no to można powiedzieć, że mamy przerąbane i to powiedzmy na maksa. W sumie czekajcie, ja tu gdzieś chyba w pobliżu zostawiłem snajperkę. Nie, czekajcie, gdzie ja zostawiłem snajperkę? Ktoś pamięta? Ja nie pamiętam, gdzie zostawiłem, nie, nie pamiętam, gdzie zostawiłem snajperkę i nie będę po nią nigdzie szedł. Nawet nie, będzie ryzyk- nie będę ryzykował, żeby, żeby w ogóle pomyśleć, żeby tam w ogóle coś gdzieś iść, prawda? Muszę obczaić, czy tutaj coś jest. Jeżeli będzie to jakiś, który strzela, Jezu, nie strasz mnie, no. Zasraniec. Tylko wy wydaje z siebie dziwne dźwięki, jakie... E, e. Okej, pusto. Oby tutaj coś było. Oby tutaj do cholery coś było. Jakiś, jakiś, jakiś coś, cokolwiek. To mi nam gówno da, tak naprawdę. Nie, cholera, tutaj nic nie ma. Ja pierdziu, nie dam rady tego przeżyć, jeżeli, jeżeli niczego nie zdobędę, naprawdę. Jeżeli nie zdobędę niczego, co da mi życie, no to jednym słowem, jestem w dupie. Po prostu, zwyczajnie. Jezu, jak on mnie straszy tym swoimi, tymi swoimi małymi oddźwiękami typu e, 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 e. Jakby go coś normalnie bolało. Jakby go coś, no ja rozumiem, że on został postrzelony paręset razy. Został pocięty paręset tysięcy razy. Yy, zginął paręset razy. Ale to nie jest, kurde, powód, żeby tak jęczeć, prawda? No, no może trochę jest powód, ale mały, mały powodzik to jest. To jest taki powodzik na, na skalę małego... O Jezu, no nie skalę, nie weź, on mnie straszy, no. Nie mogę. Jak ja mam tak iść przed siebie, jak on mi, kurde, co chwilę wystrasza. Okej. Pusto, kurde, nic tu nie ma, nawet nie wiem, czy ja w dobrą stronę idę. Idę po prostu przed siebie tylko po to, żeby iść i szukam tych bezpieczników, które, które muszę znaleźć, ale to niestety. Tak naprawdę nie wiem. Eee, one is in Saxon Square. A gdzie jest Saxon Square? Ja się pytam. Czekajcie, co tu my mamy teraz w ogóle? Czy mamy w ogóle teraz jakąś ulicę? Czy my idziemy po ulicy? To nie jest ulica, to jest... Gdzie my jesteśmy? Szkoda, że nie ma, że on nie wziął tej mapy ze sobą, no naprawdę. No jakie to jest chamstwo? No to jest cholerne chamstwo. Bo co za idiota nie wziąłby ze sobą mapy?
O matko. To mi nic nie daje. Nie wiem, czy... Cholera jasna, mogłem sobie zrobić screena tej mapy całej. Bo już to, co tutaj ja mam, to mi tak naprawdę gówno daje. Jakby nie patrzeć. Jeszcze się wkurzę, jeżeli mi potrzebna będzie łopata. Się na maksa wkurzę, jeżeli będzie potrzebna mi łopata, naprawdę. No znowu pewnie, no jak, nie będzie umiał przeskoczyć przez taki mały płoteczek. To już jest takie, wiecie, normalne. W jego wykonaniu to jest nic, nic nowego tak naprawdę, więc, więc nie ma co się dziwić, tak, wiecie, no tak po prostu. Nie wiem, no miałem chyba iść tędy, ale z tego co widzę, to jednak nie tutaj miałem iść, tylko może w drugą stronę jednak. Bo z tego co naprawdę widzę, nie ma tutaj powodu iść, nie ma kompletnie w ogóle żadnego niczego, żeby tutaj iść. Nic tu nie ma, żeby iść. Czyli jednak poszedłem w złą stronę. Czyli jednak musimy iść w drugą stronę. A tą drugą stroną jest po prostu zwyczajnie. Czekajcie. Wespetgade. Mamy tutaj może mapę gdzieś w pobliżu? Byłoby miło, jakby dali mapę. Kupa nie ma mapy. Kupa nie ma mapy. Kupa. Mapy nie ma. To czemu mnie tutaj prowadziło, skoro tutaj nic nie było? Po co mi tu iść? Ja się pytam was, po co mi tu iść? Po co, po co, po co mi tu iść? Schody, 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 schody. Hop, schody, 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 schody. Te drzwi nie chcą się otworzyć. Te drzwi nie chcą się otworzyć. Ja nie wiem. Aaa! Jezu, nie ska... To nie był ziomek z pistoletem. Czyli jednak dobrze idę. Ale to nie był ziomek z pistoletem. Ja nie wiem, kto to był. Ale ja nie mam życia. Jakbym miał życia, to bym się teraz nie bał, a się boję jak cholera. Się bardzo boję. Bo nie chcę tam iść, a wiem o... Kuźwa. Mam save'a niby niedaleko, ale to kurde, no naprawdę, to jest masakra. Jak tam pójdę, to zginę, to ja wiem na pewno. Nie ma, nie ma nic, nie ma, nie ma już nic. Cokolwiek mi wyskoczy, nieważne co to będzie, zginę, po prostu zginę. No nie ma bata, no.
Nieważne co to będzie. Coś wyskoczy po mnie. Raz, dwa, trzy. Okej. Okej. Może być. Te drzwi są zamknięte, przez to możemy przejść. Ale zanim przez te przejdziemy, pójdziemy w jakieś inne. Tak na wszelki wypadek tylko. Tutaj możemy, tutaj nie możemy. Tutaj możemy, tutaj nie możemy. Tutaj możemy? To, to, to była wina, czyli jednak musimy iść tutaj. No dobra. Jest jedyna droga, do której, przez którą nas prowadzi ten magiczny świat, który jest otoczony przez magiczne potwory, które są mega magiczne po prostu. Jest po prostu takie magiczne, że aż normalnie mógłbym teraz przeładować pistolet, ale wolę tego nie robić, bo wiem, że zmarnuję amunicję. Uff! Mówiłem! Nieważne, co mnie zaatakuje, zginę. Ale ja mówiłem to. Ja to mówiłem. No bo nie powiecie mi, że tego nie mówiłem, bo ja to mówiłem. Ja to do cholery mówiłem. Ja wiem, że ja to mówiłem. Nie wiem. Nie wiem, a przecież... Co ja zrobię z, z taką ilością życia? Mam się wrócić po... O ja pierdzielę. O kuźwa. Ty se chyba jaja robisz, gro. Teraz to mi kuźwa dajesz strzykawkę, a ja wtedy, kiedy jest mi potrzebna, to mi kurde gówno dajesz. Wiedziałem, że tak będzie. Ja, nie, ja coś tak podejrzewałem, to bez ja, to jest, to jest chamstwo, to jest chamstwo na maksa. Od razu lepiej. Od razu lepiej się chodzi. No od razu lepiej. O, tu jeszcze magazynek leży. Jakim cudem ja go mogłem ominąć? Dobra, to jest dziwny ziomek, ziomek z kartonem na głowie. Co za debil chodzi z kartonem na głowie? Ja się was pytam. Co za debil chodzi z kartonem na głowie? Co za, co za, co za, co za, co? Za debil. Z kartonem na głowie. Okej. Nie wiem, czym on jest, ale robi tak, że światło mi gaśnie. A to jest very niemiłe z jego strony. Very niemiłe. Jakby to było chociaż trochę miłe, to bym się cieszył. Ale to jest very niemiłe. A skoro on stał tutaj, to ja muszę iść tutaj. Mogę się tylko domyślać, że muszę iść tutaj. Bo tu nie ma innego, innej drogi. Okej.
Uuu, pamiętam to. Byłem tu. A żeby to raz. A żeby to dwa tutaj byłem. A żeby to trzy razy tutaj byłem. Byłem tu miliard razy. Milion pięćset, sto, dziewięćset razy. Milion sześćset, trzysta czterdzieści pięć, sześć tysięcy trzysta pięćdziesiąt jeden milionów trzysta pięćdziesiąt sześć tysięcy i pół raza. Właśnie taka duża liczba. Saxon Avis coś tam. Gdzie mamy iść? B? Nie, no tak, B. E, Saxon Square. Haxon Square. I Saxon... A, właśnie tam mamy iść. Dokładnie w tamtą stronę. Fuck. Wiedziałem, że tu będzie. Wiedziałem, że tu będzie ziom. Okej. O kurde, dwóch jest! Wy nie zastanawia was, dlaczego nie używam pistoletu, albowiem nie chcę go kuźwa marnować! Kurde, ja wolę życie nie marnować też. Dobra, walić to. Walę to, kuźwa! Okej. Zmarnowałem połowę życia, ale dobra, nie, bata nie ma. Nie ma bata. Mamy jakby co save'a, jakby co to zrobimy to drugi raz i będzie dobrze już wtedy. Okej, czyli najpierw zjedziemy tyły. Żeby się... Tam byliśmy, tam pamiętam byliśmy. Dlatego tam teraz nie pójdziemy już. Bo tam już byliśmy i nie mam zamiaru tam iść drugi raz. O, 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 fuck! Jezu, Jezu, nie! O kurde, o kurde, o kurde, masakra, masakra! Jezu, nie, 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 Ziemoto, ziemoto, buciu, ewu, ewu. Ciśnita pieroga ziamata. Eziemoto poziom, eweziumoto poziom. Dlaczego nie ginie? O kuźwa, zmęczył się idiota. Nie, dobra, gin, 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 zabij mnie, zabij mnie. Dziękuję. Tym razem używam pistoletu. Nie ma bata. Reload, cover me. Dziękuję very bardzo. Teraz zrobimy taką sztuczkę. Taką sztuczkę zrobimy. Dobra! Wystarczyło tylko strzelić heada, ale niestety go, niestety tego nie wiedziałem na początku. Trzeba go najpierw walnąć raz z pistoletu leciutko. Czekajcie, bo ja nie wiem, o tam właśnie wybiegł. Dobra! Jest!
Kurde! Dobra. Reload. Reload. Reload jest. Najpierw pójdziemy jednak tutaj, o wiecie? Tutaj może być wszystko. Może być też coś bardzo potrzebnego. Jednak nie ma nic, dobra. Jednak nie ma nic kompletnie potrzebnego. Dobra, magiczną broń. Znaczy magiczne ustawienie broni. Dobra. Skąd teraz wybiegnie, jak myślicie? Tam wybiega, dobra, widzę go. Dobra. Trzy razy i padł. No może być, pasuje mi. Nie będę teraz narzekał. Jest gites. Jest taki majonezik, że aż po prostu... Huh. Cholera jasna! Zjechał mi znowu pół H P prawie. Okej, czyli mamy teraz... Ej, ale to jak on to w takim razie zebrał? A, nie zebrał tego w ogóle, dobra, rozumiem. Czyli coś musimy wywalić, ale co? Ha, bardzo fajna muzyka, bardzo taka, taka nastrojowa, ale co mi to gówno daje tak naprawdę? Dobra, won. Won. Okej. Okej, jednego mamy już. Yy... Jednego już mamy. Ale musimy się wrócić chyba tą samą dokładnie drogą, z którą przyszliśmy. Bo inaczej nie miałoby to kompletnie sensu. Zapiszę sobie dokładnie tym samym, co, yy, co wcześniej i będę szedł dalej. Ale muzyka naprawdę fajna. Chyba że czekajcie. Ronald Street, dobra, to jednak... A poczekajcie, a może tam była jakaś mapa? Mapa by mi się teraz bardzo przydała. Chwila, jeszcze się na chwilę wrócimy. Eee, Harbor Road, czy jakoś tak to było. Potrzebny mi na Road Street, tutaj jest mapa. Eee, gdzie jest Road Street? My jesteśmy tutaj, o. Eee, Park, Small, Park, Ro Ronald Street. Tutaj o jest, dobra. Czyli musimy się cholernie i to naprawdę cholernie wrócić. Tymi drzwiami wiemy, że teraz nie przejdziemy, więc to jest ten minus. Ronald Street to przypadkiem nie jest to miejsce, gdzie byliśmy... E, nie, to nie jest, nie, sorry, nie, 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 pomyliło mi się, sorry. Nieważne, nieważne. Nie mam zielonego pojęcia, gdzie był Ronald. Nie wiem, nie wiem, nie wiem, gdzie jest Ronald Street. Naprawdę. Ale muzyka naprawdę fajna.
Okej, czekajcie. Czy my stąd przyszliśmy? Tak, stąd przyszliśmy, pamiętam. Jeszcze tutaj... A, te drzwi są zamknięte, dobra, czyli nieważne, a te są też zamknięte. A te też są zamknięte, dobra, czyli musimy się wrócić, po prostu wrócić tam, skąd przyszliśmy. Nie ma innego wyjścia. Bo te chyba też są wszystkie pozamykane, tak, dokładnie. Te drzwi nie chcą się otworzyć, czyli tylko te mogą zostać. Ech. Mamy bardzo daleko save'a, muszę się wrócić tak, żeby, żeby się sobie zapisać. Bo nie będzie mi się chciało znowu iść z Saxon Street tutaj, aż to jest strasznie daleko. A tutaj to są zamknięte niestety. A, po... nie, dobra, tutaj to nie jest do tego klucz, to, to nie jest do tego klucz. Eee... Tu jest. Ja już nawet nie wiem, na czym ja zapisuję, wiecie? To jest masakra. To jest masakra po prostu. Okej. Jesteśmy tam, gdzie byliśmy już raz. Nawet dwa razy, trzy razy już tutaj byliśmy. I idziemy. Wydaje mi się, że muszę jednak z powrotem tutaj ojść, bo, bo nie ma innej drogi. Mówię wam, nie ma innej drogi. Muszę znaleźć... Tutaj leży mój, mój szpadel, który wywaliłem już raz. Mm. Dobra, jest to jakiś przystanek, bo chciałem zobaczyć, gdzie ja aktualnie się znajduję. Chyba nie ma tutaj przystanku. Nie, niestety nie ma. Eee... Te są drzwi zamknięte. Gdzie to mogło być, do cholery? Ja się was pytam. Eee, Preston Road. Eee, kurde, mogłem sobie jednak zrobić zdjęcie, wiecie? Mogłem sobie do cholery zrobić zdjęcie, bo no znowu nie wiem, gdzie jestem. Preston. Czy to mi, to mi brzmi trochę, z, nawet nie wiem, czy dobrze to czytam, ale brzmi to trochę znajomo, tak szczerze mówiąc. Tu jest chyba przystanek, prawda? Tu jest autobus w ogóle, tutaj będziemy mogli sobie zobaczyć w takim razie. Dobra. Eee, my jesteśmy aktualnie na... obok Pre... Nie, my jesteśmy na Preston Street, tu tutaj o. No tak, no i Ronald Street jest na górze, z tego co widzę, czyli to jest... Czyli musimy wejść do jakiegoś domu, żeby otworzyć ten... Żeby otworzyć tą możliwość przejścia przez to. A tutaj stoi ziomek.
Ale to chyba nie jest ten z kartonem na głowie. Czekajcie. Nie, nie da się. Czy może da się po prostu tutaj o tak po prostu przejść? O, da się! Fuck, ja nie wiedziałem, że tu się da przejść, ale przynajmniej zdobyliśmy jeden bezpiecznik. Nieważne. Nie, nie naprawdę, nie, nie wiedziałem, że tutaj się da przejść, sorry. Dopiero teraz pomyślałem, jak strzeliłem, to zobaczyłem, że, że tu da się normalnie przejść. Gdyby nie to, że to jest podobne strasznie do Counter-Strike'a, to, to raczej nie miałbym z tym problemów teraz. I że trzeba to nie skoczyć z control i spację, żeby gdziekolwiek doskoczyć, więc... No sorry za to, sorry. Ale przynajmniej zdobyliśmy jeden bez, z bezpieczników i jest w sumie git, jakby nie patrzeć, prawda? I na tej ulicy, gdzieś na tej ulicy, do któregoś z domów mamy klucz. Lecz zanim zobaczymy, który to dom, zobaczmy sobie, czy coś tutaj w ogóle jest, co nam się może przydać. Ale raczej nic nie ma. No, raczej nic nie ma. Okej. Okej. Ale to jeszcze nie tutaj, kurde. To w takim razie gdzie będzie potrzebny ten klucz? Ja się pytam. Nie zapisaliśmy sobie gry, cholera jasna. Gdzie mamy save'a najbliższego? Mamy daleko save'a. To nie, to się muszę wrócić, sorry. Hopaj, ziom, hopaj. Okej, idzie tutaj się robi save'a, tutaj się robi save'a. No i dobra, i zapisałem sobie na tym samym, żeby to po prostu wiedzieć gdzie, co i jak, i kiedy, i po co, i dlaczego, i jak, i po co, i kiedy, i dlaczego, i dlaczego, i też po co, i dlaczego, i właśnie. Okej. Okej, fukce mi się udało wskoczyć na to, to jest coś niesamowitego. Okej. Okej, pamiętajcie to, pamiętajcie regułę, prawda? Jeżeli drzwi są zamknięte i nie możemy ich kompletnie otworzyć, to znaczy, że tam będzie potwór. Po prostu. Okej, tutaj... Tutaj nic nam na razie nie grozi. Mamy dwie drogi, możemy iść na górę, możemy iść na dół. Raczej musimy iść na górę, więc idźmy na dół. Okej. Zamknięte. Zamknięte, wszystko pozamykane. Zbytnio mnie to w sumie nie cieszy tak naprawdę. Okej. O kuźwa! Jezu! On tylko we... O Jezu! Dobra. Sorry, to nic nie było, to była moja wina. Spanikowałem trochę. O! Mogę wejść. Czyli chyba jednak musiałem iść w drugą stronę niż tą, którą aktualnie idę. <gasps> Okej, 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 okej. Pistolet! A, dobra, to jest, to jest tylko magazynek. Przeładujmy, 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 przeładujmy. Czyli jednak, jakby co to się wracamy, jakby co to się wracamy, nie ma bata. Jakby co to się wracamy. Eee, wszystko było tutaj pozamykane. O ile, o ile, tak, tutaj zrobiliśmy klucz do którejś z tych, tych... Dobra. Tutaj na pewno musimy iść. To jest po prostu be, bez wątpienia. Bo tu jest krew, tu jest wszystko. Czyli może jednak się wróćmy, wiecie? Bo wolę, wolę zwiedzić trochę wię-, większą przestrzeń niż, niż to, co mam tylko i wyłącznie do, do mo-, możliwość zwiedzenia, więc właśnie. Chyba sami rozumiecie, o co mi chodzi. <gasps> Latarka do czegoś! E, a small that can be attached to Glock handgun. Yeah! Nice! Ale jak to teraz włączyć? Czyżbym jednak nie do tego musiał to zrobić? Bo nie wiem, jak to teraz włączyć, tak szczerze mówiąc. Czekajcie, zobaczę sobie w opcjach. E, keyboard. E, pick up, e, primary toggle, reload, flashlight, co-op only F, aha. Help me, follow me, chat, aha, czyli nie da się włączyć, bo to jest tylko i wyłącznie chyba na... O matko, no nawet mi nie, nie gadaj, że tego się nie da włączyć. Reload... No nawet mi nie gadaj, że tego się nie da włączyć. O, teraz, dobra, nałożył, jest. Z, no dobra. No to jest git. To mamy, mamy podwójną w sumie latarkę, jeżeli, jeżeli biegamy tylko i wyłącznie z pistoletem. E, o, i nie potrzebuję baterii. Dobra, no to jest git. No to jeszcze nawet lepiej, szczerze mówiąc, wiecie? Jeszcze le-, lepsze światło mamy niż mieliśmy wcześniej. Dobra, ale opłacało się. Opłacało się normalnie iść. Czekajcie, a tam były chyba jeszcze drzwi. Które, dobra, były zamknięte. Dobra, nawet to nawet szczerze mówiąc lepiej wygląda niż wyglądało to z telefonem, ale może, może nie daje aż, znaczy daje aż tyle światła tak naprawdę, daje o wiele więcej światła niż, niż, niż ten zasrany telefon tak naprawdę. Ale może, może nie jest to tak bardzo rozległe światło jak, jak jednak telefon, prawda? Więc może mnie to zbytnio tak bar-, tak bardzo nie cieszy, ale, ale nie, nie będę narzekał, jest dobrze. E, możemy się tym uleczyć. E, drop, e, dajmy. Ekwipunek, dawaj, go, go. Okej. I to nie potrzebuje baterii, to czyli dawaj to. Z.
Okej. Tam widziałem po drugiej stronie coś jest. Tutaj niestety nie mogę wejść, nie mogę wejść. Jest magazynek. No i genialnie. I, gen i teraz nie będziemy mieli przypadkiem... A czekajcie, nie, muszę, muszę wymarnować amunicję, żeby sprawdzić ten... Ee... Sprawdzić reload, czy będzie mi gasła latarka, czy nie będzie mi gasła podczas reloada. To jest ważne, żeby sprawdzić, bo, bo zazwyczaj, zazwyczaj z tym mam zawsze problem, więc nie pamiętam, gdzie to się szło. Tutaj trzeba było. Dobra, mam. E... Matko, myślałem, że tam ktoś stoi. Eee, byliśmy po tej stronie, tak, tutaj było to dziecko, tak, dobra. Czyli tutaj... A! Nie to? A, od, odblokowałem drzwi, nie wiem czym odblokowałem. Nie, nie jest, nie jest tak źle. Okidoki, dobrze się nie ruszałem. Zgasła latarka? Nie zgasła. Genialnie. Genialnie, genialnie. Okidoki. Okidoki, tu był jeszcze pan Drzewko, ja to pamiętam, że to był pan Drzewko. I to jest Ronald Street? Czy mi się wydaje, czy to jest Ronald, Ronald Street, czy jakkolwiek tam się nazywało. Tu jest pan Drzewko i tu nie było save'a. Nie, nie było save'a. Jeszcze za chwilę poczekamy, może ktoś... Nie, raczej już nikt nie podbiegnie. Gdzie my jesteśmy? Jesteśmy na... Dobra, to tutaj miało być. Dokładnie w tym miejscu. I tu gdzieś muszą być drzwi, które my możemy otworzyć e, poprzez klucz. To zapewne są tamte drzwi. Mogę się założyć, że to są tamte drzwi. Ponieważ to jest jedyne miejsce, w których takie drzwi są tak naprawdę, wiecie? Nie mam save'a, jestem trochę daleko tak naprawdę, wiecie? Trochę się boję iść. Muszę znaleźć save'a, wtedy, wtedy mogę na luzie tam iść. A save chyba był tutaj, szczerze mówiąc, niedaleko, tak zbytnio niedaleko, tak mi się wydaje. Wiesz, pewnie się mylę, jakby nie patrzeć. Ale tak mi się wydaje, naprawdę. Tak mi się wydaje, że tutaj niedaleko był save. Eee, nie ma nic na ziemi, nie ma nic na ziemi. No to możemy iść dalej. Okej, i tutaj chyba był save. Tak. No i dobra. I wiecie, co teraz zrobimy? Zakończymy odcinek. Dobra. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Ja się z wami żegnam. E, widzimy się już w następnym odcinku, czyli w poniedziałek. Na razie, cześć i pa. I... I tyle. I wesołego jajka, kotlety schabowe na noc, pod poduchy też mogą być i... I co jeszcze? E, Święto YouTube'a też będzie niedługo, więc na razie cześć i pa, trzymajcie się. Psz.